Lekcje on-line, elektroniczny dziennik czy wirtualny gabinet pedagoga. Epidemia koronawirusa zmieniła rzeczywistość uczniów i nauczycieli. Podobnie w przypadku dębickiego ekonomika życie szkoły przeniosło się do sieci. Tam też odbyła się tegoroczna edycja powiatowego konkursu Cywilizacja Miłości. Tym razem kategorią konkursową była poezja.
Mój wiersz generalnie był nawiązaniem do przypowieści Jezusa o ziarnie, które jedno zostało rzucone na glebę, drugie między chwasty. Myślę, że to jest dość nieoczywiste nawiązanie, jednak mamy tam historię ziarna, które zostało rzucone między te chwasty, jest gnębione, nie ma słońca, nie ma wody, bo wszystko jest mu zabierane i wtedy przychodzi ten symboliczny rolnik, który znajduje roślinkę, wykopuje ją i przekłada ją do żyznej ziemi, gdzie może się rozwinąć. I myślę, że o to chodzi w młodości, żeby po prostu znaleźć swój moment, swój czas, znaleźć kogoś, kto nam pomoże.
Mój wiersz był przede wszystkim o tym, że młodość nie tylko jest taka radosna, że można ją przeżywać z taką właśnie pasją, pełnią, tylko jest też pełna upadków, jakichś właśnie porażek, że warto patrzeć na nią z obydwu stron, nie tylko z tej jednej dobrej czy tam złej. Dlatego próbowałam to przekazać, żeby właśnie ktoś młody, tak jak ja, nie wahał się i nie lękał się właśnie tych upadków, ani żeby po prostu kierował się w jedną stronę. Żeby nie bał się podróżować, ani nie bał się wyrażać siebie.
Wiersz jest o tym, że właśnie do tematyki, nie lękać się młodości, o tym, że trzeba się nie bać, że wszystko jest w naszym życiu poukładane. Nie trzeba się w ogóle lękać niczego, trzeba iść przed siebie, trzeba być pewnym, że nic nie jest w stanie nas złamać, trzeba wierzyć w marzenia i nimi się kierować.
Lękajcie się młodości, ponieważ ona nie jest taka straszna, jak się wydaje.
Tematem 14. edycji konkursu Cywilizacja Miłości było zawołanie Nie lękajcie się młodości. To słowa świętego Jana Pawła II, który był inspiracją do wieloletniego wydarzenia w Zespole Szkół Ekonomicznych w Dębicy.
Wpisuje się on w misję i wizję naszej szkoły, bo chodzi tutaj o cywilizację miłości, o naukę naszego papieża Jana Pawła II Świętego. To jest zasadniczy powód, taki pedagogiczny, wychowawczy. Natomiast tutaj też rozbudzenie zainteresowania wśród młodzieży tą tematyką, a tegoroczny konkurs, choć taki inny nieco, był dość trudny, ponieważ była tylko jedna kategoria, poezja. Jestem naprawdę szczęśliwy, że aż tyle prac wpłynęło i gratuluję młodzieży podjęcia tego wyzwania, bo to nie jest takie proste napisać wiersz, a jeszcze trudniejsze jest chyba przedstawienie go większemu gronu publiczności, czyli jak gdyby pokazanie trochę kawałka swojego wnętrza. To jest bardzo trudne i doceniam to. Doceniam również poziom tej poezji, która wpłynęła.
Obawiałam się, czy te prace będą spływać, ale zaskoczenie duże i radość wielka, ponieważ 19 uczestników w zasadzie z wszystkich szkół ponadgimnazjalnych tutaj powiatu, chociaż zaproszone były też szkoły podstawowe starsze klasy, I 25 prac, 25 wierszy i bardzo jestem zadowolona, bo dużo było tych prac i takiej wysokiej jakości. Także jury miało co robić.
W wcześniejszych edycjach spotykaliśmy się na sali widowiskowej w kościele przy parafii Matki Bożej Anielskiej. I powiem szczerze, że brało tam udział mnóstwo innych osób. I to były wspaniałe osoby. Bycie z nimi, słuchanie wierszy, oglądanie prac, to było dopiero prawdziwe przeżycie, to była uczta. Więc myślę, że jak się już wejdzie w ten konkurs, to już się nie chce stamtąd wychodzić.
Konkurs Cywilizacja Miłości skierowany był w tym roku do uczniów ze szkół ponadgimnazjalnych oraz klas VI, VII i VIII szkół podstawowych z terenu powiatu dębickiego. Jako cel wydarzenia organizatorzy wskazują uczczenie pamięci Ojca Świętego i przypomnienie, jak wielką nadzieję pokładał on w młodzieży.